Siema, siema, lecimy na starcie z najdroższą bitwą, w sensie najdroższa skrzynka na stronie i uwaga, i trafiamy chyba syf, no niestety przegraliśmy. Chciałem zacząć na grubo, inny wstęp niż zawsze, ale no już wracamy do normy, przegraliśmy klasycznie. Ale mamy tutaj Dragon Lorkę jeszcze, więc mamy luz, ale zanim to na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania właśnie ponad 3000 zł wpłacając z moim kodem minimum 21 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Do wygrania macie rękawiczki Crimson Web za ponad 1000 zł, Bayonet Knight również za 1000 zł, no i 5 różnych skinków, które widzicie tutaj na ekranie. Także zachęcam serdecznie, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wpłacacie skinki, to przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Przepraszam, jest teraz 20% więcej do wpłaty, zmienili to, okej. Fajnie, fajnie, dali nową promocję, kiedyś już było 20% i znowu dodali, także myślę, że naprawdę spoko. Zmienię oczywiście sobie tylko na PLN-y. No i lecimy sobie tutaj coś robić, tak? Na stronie macie jeszcze nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporo, więc naprawdę fajnie. Ja za kolejny level mam ponad 100 koła. Poza tym na stronie mamy darmowe skrzyneczki, co 24 godziny możecie sobie każdą z nich otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie tutaj legenda, pyk. I otrzymujemy na AWP za 300 zł, mógł być ten butterfly, ale i tak jest dobrze. Poza tym mamy evencik, no już ostatnie dni eventu, 3 zostały, także polecam się śpieszyć. Tutaj możemy sobie strzelić w jajko, pyk. Kałaszek Point Disari za 100 zł, także naprawdę fajnie. No i mamy ranking na stronie, w rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka, za pierwsze miejsce z M9 za 15 koła, więc naprawdę gruby skin. Poza nią jest wiele ślicznych kosek, rękawiczek czy skinków, więc zachęcam serdecznie, bo zaraz się to kończy, także jak chcę, wiecie, zgarniecie na przykład, nie wiem, 10. miejsce, 9, no to otrzymacie takiego Huntsmanika, więc naprawdę fajnie. I o ile się nie mylę, to właśnie za ostatnie jest też tutaj koska, więc naprawdę, naprawdę fajnie. No i co, przejdźmy sobie jeszcze tutaj do Marketplace. W Marketplace możecie sobie kupować za diamenciki, czy to skrzynki, czy balans na stronie, czy nawet skinki, więc myślę, że naprawdę spoko. Otwórzmy sobie tą skrzyneczkę, pyk. I digielek niestety, no ale zawsze coś, zawsze coś. Idziemy sobie zrobić bitewkę. Troszkę jestem chory, widzowie, a nagrywam na zapas, bo mnie nie będzie w weekend, także nie przestraszcie się mojego głosu i wiecie co, ja sobie jeszcze tutaj zaryzykuję jeszcze raz z najdroższą skrzynką, ale teraz tą. Jak na starcie odcinka była tamta, to teraz sobie z tą zaryzykujemy. Pyk. Lecimy, lecimy, lecimy. No i mam nadzieję, że teraz uda się to zgarnąć, bo inaczej będzie lipa, proszę. Taki start to ja rozumiem. Taki start to ja rozumiem. Drugi raz, druga Dragon Lorka, druga Dragon Lorka, dziękuję serdecznie. Druga Dragon Lorka. To mi się podoba. To mi się podoba. Sprzedajemy sobie ją. No i mamy budżet, mamy budżet, mamy budżet. Idziemy sobie skleić teraz jakąś potężną bitewkę. Oczywiście idziemy na tryb Joker. No i lecimy, lecimy. Dajemy sobie te skrzynki po dwa koła. Tak jakoś. Damy sobie troszkę tych skrzyneczek.
O, 13 skrzyneczek, 13 skrzyneczek, 2 na 2. Troszkę chyba przesadziłem, wiecie? Troszkę chyba przesadziłem. Usuniemy sobie tą skrzyneczkę. O, coś takiego. Coś takiego. 12 skrzyneczek. 12 skrzyneczek, 2 na 2 i lecimy. I lecimy. 33 tysiące bitwa. Proszę. No tutaj nic nie ma. Ale prowadzenie, prowadzenie. No ze skrzynki za 2000 spodziewałbym się czegoś lepszego. Oni mają koronkę w drugiej skrzynce. I tutaj AWP Hydra, Karambit albo Butterfly. Jest AWP Hydra za 9000. Dobrze, że nie w Faktoryniu. Nie wiem, czy to się dało w Faktoryniu trafić. Tutaj też jest lipa. <laughs> No, póki co dostajemy nieźle. 12 koła straty. No już troszkę... Aha. Well worn rękawiczki. Myślałem, że chociaż minimal wear za 4000. Hot Rod za 7... Hot Rod przecież on 4000 dopiero co kosztował. Dlaczego Hot Rod nagle 7 kosztuje? Okej. Fire Serpent. Zawsze coś, ale mamy 12 koła straty. Tutaj nie ma nic. Skrzynki zostały 4. Chaotyczny odcinek bardzo i nie zapowiada się, żeby miał być szczęśliwy. Chociaż nie no, Dragon Lorkę trafiliśmy, to w sumie nieźle. Rękawiczki za 5 koła, no to nam dużo nie daje. 8 koła straty, dwie skrzynki. Koronka. Mamy to. I tutaj Butterfly albo Meduza. Nie wiem, co jest lepsze. Butterfly był lepszy, ale to i tak niewielka różnica. Proszę, żebyśmy tylko nie przegrali. Wygraliśmy to raczej. Dziękuję serdecznie, ale jest to 300 zł w plecy. 300 zł w plecy. Także dużo, dużo nam to nie dało. Ale możemy sobie zrobić jeszcze jedną bitewkę, oczywiście. Aha. I co ja bym sobie tutaj zrobił? Dobra, wiecie co? Zrobiłbym sobie znowu 12 skrzynek, o ile nam wystarczy. Tylko bez tej. I tu bym sobie dał... Czekajcie, na której skończyłem. Na tej. Dałbym sobie ten rządek. No i dobra. I znowu 12 skrzyneczek. 2 na 2. I znowu anty. Czwarty raz anty w tym odcinku. Pierwszy nie oddał, dwa kolejne oddały. Mam nadzieję, że ten też odda. Pierwsza skrzyneczka, nie ma tutaj nic ciekawego. Powiem tak, no jak wygramy tą bitwę, to jest naprawdę świetnie, naprawdę świetny odcinek. I tak jest dobrze, tak? Bo i tak trafiliśmy Dragon Lorkę i tak jesteśmy... No nie no, jesteśmy lekko w plecy. Jeśli byśmy przegrali tą bitwę, a Karambit Fate tutaj spada za 20 tysięcy, no najlepszy drop w tej skrzynce, to jest 20 koła, to jest ogromna przewaga. Co prawda trafiamy koronkę, ale tu najlepszy jest Karambit Tiger Tooth. To jest Butterfly albo Karambit, trafiamy Butterfly'a za 7 pewnie, 7,5. No, ciężko będzie, ale poprzednią bitwę też przegrywaliśmy o kilkanaście tysięcy, a końcowo wygraliśmy jakimś cudem. Zobaczymy, czy tutaj też się tak wydarzy. Teraz najważniejsze skrzynki. 3,5 tysiąca skrzynka.
I koronka dla przeciwników. Co tu leci? Karambit albo Butterfly, to jest po 20 tysięcy. Znowu. Kolejne 20 koła dla nich. Znowu ten Karambit Fade, znowu to samo. M9, droższa trochę. Trzy skrzynki. Potrzebujemy jakiejś koronki. Potrzebujemy jakiejś koronki. Dwie szanse, dwie najdroższe skrzynki. Strata jest ogromna, tym bardziej teraz. I ostatnia szansa. Karambit Doppel. No niestety nie. Ale ile tu dało w tej bitwie? 59 tysięcy na łebka. Szkoda, że poprzednia nie była, którą wygraliśmy tak profitowa. No ale dobra, to by było na tyle w tym odcineczku i tak jest długi. Łapkę w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal18, 10% do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Pamiętajcie, że macie 3000 zł do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a my oczywiście widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo.